Figury przystające kontra figury podobne. Zapraszam! Jaka jest różnica między figurami podobnymi a figurami przystającymi? Mam nadzieję, że już się zorientowaliście, że figury podobne, tak jak tutaj zobaczcie, dwa te flakony perfum, są w innym rozmiarze. One mają kształt ten sam, ale zupełnie inną wielkość. Wtedy mówimy o tych figurach, że one są podobne i zaznaczamy je takim symbolem, taką falą. Natomiast jeśli figury, tak jak te dwa pojemniki, są identycznej wielkości i identycznego kształtu, to mówimy o tych figurach, że one są przystające, czyli dokładnie takie same, identyczne i zaznaczamy takimi trzema kreskami i to odczytamy, że figura pierwsza jest przystająca do figury drugiej. Figury podobne są zawsze podobne w jakiejś skali, która oczywiście musi być skalą większą od zera. I teraz pomyślmy, jeśli skala podobieństwa byłaby równa 1, to oczywiście figura pierwsza byłaby przystająca do figury drugiej.